Siema, biorąc pod uwagę to, jak szybko aktualnie rozwija się świat motoryzacji, mam wrażenie, że zobaczyliśmy już wszystko. Ale przecież ktoś te super udogodnienia musiał wymyślić i opracować. Dlatego dzisiaj sprawdzamy, które marki zrobiły coś po raz pierwszy i zmieniły świat motoryzacji na zawsze. Jeśli film wam się spodoba i chcecie zostać na dłużej, to nie zapomnijcie o subskrypcji, bo wielu z was ogląda, a nie subskrybuje. Z góry dzięki. A my zaczynamy od samochodu, który jest prawdopodobnie bliskim kuzynem Multipli, czyli Toyota Prius pierwszej generacji. Bardzo możliwe, że nigdy nie słyszeliście o tym samochodzie, bo w Polsce głównie znane są drugie generacje. Prawdziwe legendy, wojownicy i bohaterowie, którzy uratowali niejednego pijanego człowieka w dużym mieście. Ale nie o drugiej generacji teraz będziemy mówić, tylko o jego poprzedniku. To ten śmieszny wyglądem przypominający bardziej kota srającego na pustyni samochód był wielkim krokiem naprzód dla karła, natomiast normalnym dla człowieka. Bo to właśnie Prius pierwszej generacji był pierwszym seryjnie produkowanym autem z napędem hybrydowym. Na początku jak to ludzie zobaczyli, to myśleli, że się ktoś z chujem na łby pozamieniał. Bo jak to auto z silnikiem spalinowym i elektrycznym? dwadzieścia lat temu był wynalazkiem, przekombinowanym i zbyt drogim, a do tego brzydkim autem z ryzykownym układem napędowym. Dziś już wiemy, że to był strzał w dziesiątkę, który wepchnął Toyotę na sam szczyt i ustanowił ją pionierem w rozwiązaniach hybrydowych i tak jest do dzisiaj. Te auta były niesamowite pod wieloma względami. Po pierwsze, były nadzwyczaj ekonomiczne, bo spalanie pięciu litrów na trasie czy w mieście to normalka dla niego. A jak jeszcze do tego pięćdziesięciopięciokonnego półtorej litrowego silnika zainstalowałeś lepszego powera, to jeździłeś taniej niż komunikacją miejską. I po drugie, zazwyczaj nowe technologie mają choroby wieku dziecięcego. Wiecie, coś się urwie,
Widzisz, ona tutaj jest, y, jest przyspawana, ona, ona się kręci, ale z tej strony nie mogę jej odkręcić, dlatego obciąłem wahacz, yy, żeby, nie wiem, kontra była, chuj wie po co go w sumie obciąłem, no.
coś zapali i tak dalej. Prius był tak dopracowany, że tego uniknął. I to w sumie dobrze, bo jakby ludzie się pokapowali, że się psują i są do dupy, to Toyota by miała całkiem spore problemy ze sprzedażą w Europie. Oprócz tego akumulator trakcyjny to nie była ta sama technologia, którą możecie dzisiaj znaleźć w nowoczesnych rozwiązaniach. Tam były montowane akumulatory N I M H, czyli niklowo-wodorkowe. Nie są tak wydajne i wytrzymałe jak aktualne litowe, ale znane są przypadki, że przejeżdżały bez problemu ponad trzysta tysięcy kilometrów na jednym pakiecie, co uważam za świetny wynik. Auto w Europie sprzedało się w około czterech tysiącach sztuk. Aktualnie znakomita większość leży już na złomie, ale nie dlatego, że hybryda przestała hybrydować, tylko że zardzewiały. Ten pojazd to był dopiero początek historii z hybrydami. Dziś już niemal co drugi nowy samochód ma zaimplementowaną tą technologię, ale to Toyota dalej jest liderem na rynku. Klepali go do dwa tysiące trzeciego roku, a jego następcą był legendarny Prius dwójeczka, kochany przez złotowiarzy. Jako że święta tuż za rogiem, to może wypadałoby się wyposażyć w jakiś prezent. Przedstawiam wam najlepszy z możliwych. sto procent bawełna, dwieście gieta gramatury i chłopie, siedzisz sobie jak szef przy świątecznym stole, albo jak pizga to na pasterce w zajebistej bluzie i czapce. Chętny? Z kodem Montana dziesięć procent zniżki tylko na stronie Ciuchy za Ruchy.
Następny wynalazek nie był już tak ogromnym sukcesem jak hybrydy, choć aktualnie króluje w markach premium. Honda Prelude trzeciej generacji, ten samochód po raz pierwszy zaprezentował coś, z czym walczyło wielu producentów, czyli system czterech kół skrętnych, w skrócie cztery W S. Takie rozwiązanie było już znane światu o wiele wcześniej, głównie z ciężarówek wojskowych, ale to Honda była pierwszą, która wprowadziła ten system do samochodów osobowych. No i zrobiła. W trzeciej generacji Preluda pojawił się pierwszy na świecie w pełni mechaniczny, kompletnie bezkomputerowy system cztery W S. Po prostu przy małych prędkościach tylnie koła skręcały w przeciwną stronę niż poprzednie, dzięki temu Preluda zawracała praktycznie w miejscu, jakby miał niewidzialny przegub na środku, a przy dużych prędkościach koła skręcały w tą samą stronę co przednie, dzięki czemu auto wchodziło w zakręty tak stabilnie, że pasażerowie zaczynali kwestionować prawa fizyki. Potem w czwartej generacji zrobili ten system lepiej, a w piątej całkowicie go usunęli. I mimo tego, że technologia była kosmiczna jak na lata osiemdziesiąte, to świat no średnio to docenił. Ludzie nadal wierzyli, że skręcać to powinny tylko przednie koła, bo inaczej to diabelstwo i niepotrzebne wydatki. No i po części mieli rację, ale teraz minęło trochę lat. Premium wróciło do czterech kół skrętnych, B M W, Mercedes, Audi czy nawet lepsze chińskie auta. Wszyscy teraz skręcają czterema kołami. Jakby to było coś normalnego. A Honda? Honda zrobiła to jako pierwsza. I Preluda trzeciej generacji zostanie już na zawsze tym cichym bohaterem motoryzacji, który wprowadził rewolucję, ale nikt jej nie docenił, że właśnie patrzy na przyszłość. A teraz wynalazek, który nie tylko zmienił motoryzację, ale w zasadzie uratował ludzkość przed wystrzeleniem przez szybę jak z katapulty. Volvo, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty, modele P V pięćset czterdzieści cztery i Amazon. I nagle wjeżdża trzypunktowy pas bezpieczeństwa. I kto to wymyślił? Nils Bohlin, gość, który wcześniej konstruował katapulty dla pilotów, więc miał doświadczenie w jednym. Jak sprawić, żeby człowieka nie wyjebało z samochodu jak Gagarina na orbitę. W tamtych czasach pasy były takie, hmm, może pomoże, może cię przetnie na pół, zobaczymy, jak będzie. A Volvo stwierdziło, zróbmy coś, co faktycznie działa. I tak powstały trzypunktowe pasy trzymające się w miejscu jak najlepszy kumplowski uścisk dłoni po trzech piwach. Ale co w tym było najlepsze? Oddali patent za darmo, żeby ratować życie ludzi, a co prawda mogli na tym nieźle zarobić, bo w tamtych czasach pasów nie było, albo były dwupunktowe, które jak już wcześniej wspominałem, mogły was przeciąć na pół albo połamać kręgosłup. Dlatego do dziś każdy samochód od starego Seicento po najnowsze Porsche ma w sobie trochę Volvo, a dokładniej ich pasy, które w praktyce uratowały już ponad milion osób i stały się jednym z najważniejszych wynalazków motoryzacji. Aktualnie w komplecie z pasami bezpieczeństwa dostajemy poduszki powietrzne, które również, podobnie jak przy Volvo, uratowały miliony ludzi od śmierci. Ale kto pierwszy to wynalazł i zaimplementował? No tutaj sytuacja jest bardziej skomplikowana, bo w teorii zrobili to Amerykanie. Ale słuchajcie, był sobie taki ziomeczek w latach pięćdziesiątych, no i miał wypadek. Uznał, że musi być jakiś sposób, żeby zwiększyć bezpieczeństwo podczas takich zdarzeń. No i zaczął nad tym pracować, ale efekty były wręcz przeciwne do zamierzonych. Innymi słowy, no nie miał pomysłu, jak to zrobić, żeby przy uderzeniu poducha się odpalała. Potem dwadzieścia lat później wzięło się za to General Motors razem z Fordem, wymyślili czujnik zderzeniowy, a pierwszą poduszkę powietrzną zainstalowali w Oldsmobilu Orlando w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Niestety powodowała ona raczej więcej szkód niż realnych korzyści, dlatego oficjalnie uznaje się, że tak naprawdę pierwszym autem z właściwie działającą poduszką był produkowany w latach osiemdziesiątych Mercedes klasy S W sto dwadzieścia sześć. No właśnie, czyli tak w zasadzie to Amerykanie wymyślili, nie umieli tego przełożyć na rzeczywistość i wziął się za to Mercedes, który podołał zadaniu. Niemniej jednak poduszka powietrzna to nie był standard w tamtych latach, a raczej dodatkowa opcja, za którą ludzie musieli płacić. A to w połączeniu z pasami bezpieczeństwa dawało o wiele większe szanse na przeżycie. Także wynalazek jest wspólny, Amerykanie wymyślili, Mercedes zrealizował, a my wszyscy korzystamy z tego do dzisiaj. Ale Amerykanie poza poduszkami powietrznymi stworzyli dużo więcej rzeczy, które do dzisiaj są nieodłącznym elementem prowadzenia samochodu. Buick Riviera, samochód, który wyprzedził swoje czasy o przynajmniej trzydzieści lat. W tym modelu po raz pierwszy w historii Amerykanie zastosowali dotykowy ekran obsługujący funkcję samochodu. System Graphic Control Center, tak go nazwali. Kierowca mógł sterować klimą, radiem, oświetleniem wnętrza, a nawet sprawdzać parametry silnika i komunikaty diagnostyczne. Ekran miał dziewięć cali i przypominał bardziej mini telewizor niż coś, co znamy z współczesnych samochodów. Choć system był wizjonerski i wyprzedzał swoje czasy, był też trudny w obsłudze i rozpraszał kierowców, dlatego Buick zakończył jego produkcję w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Dopiero dekadę później inni producenci jak Lexus, B M W czy Tesla ze swoim gigantycznym ekranem w modelu S wprowadzili nowoczesne ekrany dotykowe na większą skalę. I ostatnią rzeczą, którą bym chciał, żeby powstała na tym świecie, to samochody elektryczne. Niestety są i musimy się z tym pogodzić, a pierwszym autem elektrycznym wprowadzonym do masowej produkcji, powtarzam, do masowej, jest Nissan Leaf. Boże, jaki on jest brzydki. Wygląda, jakby wylewu dostał, albo nie wiem, jajca mu wimadło włożyli. No nie był zbyt piękny, a tym bardziej użyteczny. No chyba że do jazdy tylko po mieście. sto czterdzieści kilometrów na godzinę to była jego maksymalna prędkość, jaką mógł rozwinąć. Producent deklarował zasięg na poziomie stu dziewięćdziesięciu dziewięciu kilometrów, ale chyba z przepaści. Ten elektrozłom jak był nowy, to ledwo sto czterdzieści kilometrów potrafił zrobić. Do tego dochodziły super osiągi, czyli dziesięć i pół sekundy do sety i bum, mamy samochód dla eko. Nie było to ani fajne, ani ładne, ani jakkolwiek potrzebne komuś do życia. Mimo tego model został ogłoszony światowym samochodem roku dwa tysiące jedenastego oraz zwyciężył także w europejskim konkursie Car of the Year, będąc tym samym pierwszym samochodem elektrycznym, który otrzymał ten tytuł. Czy to był jednak dobry krok dla ludzkości? Patrząc z perspektywy czasu i na to, co się dzieje i jak bardzo zmuszani jesteśmy do jeżdżenia elektrycznym dziadostwem, uważam, że to był fatalny krok. Przy okazji nie tylko ten samochód jako pierwszy był masowo produkowanym elektrykiem, ale także rozpoczął pierwszy na świecie kult fanatyków samochodów elektrycznych. I żeby była jasność, tak, wiem, rok wcześniej wyszła Tesla Roadster, która również jako pierwsza przejechała trzysta kilometrów na samym prądzie. A w tamtych latach to już był niezły wyczyn. Przykładów jest dziesiątki, jak nie setki. Każda marka, która istnieje w motoryzacji, oferuje coś innego, czego nikt nie jest w stanie podrobić. Ford, Mercedes, B M W, Toyota, Volvo czy Mazda. Każda z tych marek wyprodukowała coś niesamowitego, co zmieniło oblicze motoryzacji i to dzięki nim podróżuje się lepiej, wygodniej i przede wszystkim bezpieczniej. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, jakie zestawienie chcielibyście zobaczyć jako następne. Ja zapraszam na Instagrama i trzymajcie się. Siema.